Uwaga! Z powodu, że lubię mieć zdrowych i żywych widzów, odradzam powtarzania rzeczy, które są widoczne w filmie. Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku pobawimy się takimi fontannami dymnymi. Mianowicie fontannami JFS pauza 1 slash R, czyli pewnie red. No bo są czerwone. Z firmy Jorge. Zapraszam do oglądania.
I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Co do samych fontann, są, jak na zdjęciu, tak jak mogę pokazać tutaj, dość spore. Znaczy, jak na petardę, ok? Są dość spore. Mają 11 cm długości, 4,5 cm średnicy, a lont, no, w tym egzemplarzu mi on dość wypadł, dlatego możemy go zmierzyć normalnie, ma tak około 6,5 cm. Od 6 do 6,5. Teraz jak to włożyć? Nice. Mam nadzieję, że to odpali. Jeżeli chodzi o pudełko, to jak pewnie mogliście zauważyć na szorcie, jak otwieram tą paczkę z petardami, no nie ma, bo nie ma pudełka. Były w takim woreczku. Kupiłem takich cudeniek 10. Więc tak, na tyle tej folijki mamy instrukcję w jakimś nieznanym języku, ale okazało się, później patrzyłem sobie na niego i tutaj z tyłu też jest instrukcja w języku polskim. No, ciekawe. Poznałem to po tych 4 metry i 3 metry, jak jest tutaj i tutaj. Tutaj zrobiłem wam taki pokaz slajdów, kurczę, tej całej petardy, żebyście wszystko mogli przeczytać, jak się ktoś tym interesuje. To jak przedstawienie dymu mamy z głowy, to teraz co chcemy nim zrobić? Na początku weźmiemy jednego takiego rodzynka, no i po prostu go podpalimy. Ale ja ich kupiłem 10. 10 to fajna liczba, ponieważ jeden pójdzie na straty, żeby pokazać, jak on działa, mniej więcej, a później 9 to też jest zarąbista liczba, ponieważ możemy je połączyć w taką krateczkę, wiecie. Uwaga, teraz będzie, kurczę, super trick, to będzie Ctrl i plus. Działa? Pewnie. Patrzcie, jak mamy 9 cosiów, to się robi z tego taki kwadrat, można powiedzieć. Liczba 4 to jest taka magiczna liczba, że się robi kwadrat, ale również, o kurde, ale go zrobiłem, ale również 9. A akurat 10 minus 1 daje nam 9, dlatego spróbujemy taką kosteczkę zrobić z tych potworków. I zobaczymy, czy dym będzie tak potężny jak w ED60. Więc już bez zbędnego przedłużania.
Do laboratorium!
Na początku trzeba wypakować dymy z folijki. Trzeba się pozbyć bibuły, bo będzie ona nam tylko przeszkadzać. Później tniemy lont na w miarę takie same kawałki, następnie przyklejamy taśmą klejącą kawałki lątów do lątów smoków, a na sam koniec łączymy wszystkie ląty w jeden. Później jeszcze trzeba będzie wszystko to posklejać, odcinamy te ląty, które wystają, no i jest gites majonez. <laughs> Przy nagrywaniu pierwszej świecy dymnej niestety zachowało się tylko nagranie z drona, z góry, ponieważ no, telefon nagrywał, nagrywał i nagle stwierdził, że...
Bo mam dosyć po prostu nagrywania i po prostu papa.
No i daliśmy sobie o tym sprawę za późno. Na szczęście, widać wszystko z drona. Dym może nie jest jakoś super zarąbiście gęsty, ale to pewnie przez ten wiatr, ale jest najważniejsze, że ma fajny kolor. No i dym działa tak przez 35 sekund, czyli jest konkretnie jak na cenę 8 zł. O, mniej więcej tutaj ogarnęliśmy, że coś z telefonem nie trybi. Jednak ciekawiej się robi, kiedy podpalimy naszego Frankensteina, ponieważ na początku działa zarąbiście i później... Jak wiecie, co się stało, to proszę mnie oświecić w komentarzach, bo ja naprawdę myślałem, myślałem i się nie domyślałem.
To może ty zły dym kupiłeś. Ja był czerwony. Mój jest czerwony.
Podsumowując, nie do końca taki był plan, ale moim zdaniem było nawet ciekawiej, można w jakiś sposób powiedzieć, bo z 20 czerwonych smoków zrobił się ogień bengalski. No i muszę przyznać, że było to ciekawe. Mam nadzieję, że też się ze mną bawiliście. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądałeś do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć.